Siema, jestem Benek.
A ja Zenek, witamy na naszym kanale.
Jak widzicie, nasza ściana wyróżnień jest prawie pusta, a my z Zenkiem chcielibyśmy, żeby pojawiło się na niej więcej kartek z nazwami kanałów. I długo myśleliśmy nad tym, co by tu zrobić, żeby tę ścianę zapełnić.
No i zapełnimy, bo dzisiaj będzie dla Was nowa zagadka. Ostatnio zgadywaliśmy tytuły filmów, a dzisiaj zgadujemy, jakie to święto.
Tak, każdy z nas przygotował rzeczy, które się z tym świętem kojarzą i będziemy na zmianę układać je tu na stole, to znaczy jeden układa, a drugi zgaduje.
Ale wracając jeszcze do naszej ściany wyróżnień, to musimy Wam powiedzieć, że oprócz wyróżnionych zwycięskich kanałów pojawi się również specjalny kącik dla specjalnego hejtera.
A specjalnie dlatego, że musi on się wykazać kreatywnością, bo my jesteśmy już starzy i zwykły hejt po nas pływa. Ten hejt musi mieć moc.
To absolutnie nie jest zaproszenie do hejtowania, ale wiemy, że hejt pojawi się tak czy siak. To drogi hejterze, do Ciebie mówię, musisz się trochę wysilić, bo do nas na ścianę nie tak łatwo jest się dostać.
Bo to nie jest zwykła ściana, to jest ściana wyróżnień, więc nawet hejter musi się wyróżniać.
Ciekawe, czy jesteśmy hejtoodporni. Wymyśliłem te słowo, ale jest fajne.
Może zostanie słowem roku.
Tak.
Ale wracajmy do naszych zgadywanek i zapraszamy do oglądania.
Zapraszamy i przypominamy, że nasz kanał da się subskrybować i łapkę też można wbijać. To do roboty. Gdzieś tutaj na dole.
Dziękujemy i zaczynamy. No to zgaduj.
Co tutaj mamy? Szampan, dwa kieliszki i zegar, 12 godzina, czyli witamy nowy rok.
Coś to było za łatwe dla ciebie.
Bo ja taki dobry jestem.
No.
Jedziemy dalej. Proszę.
No myślisz, że to takie trudne do odgadnięcia?
Ja myślałem, że to jest trudne.
Przecież to Wielkanoc.
No ja myślałem, że powiesz dzień jaja.
Albo jajecznicy. No i co to za święto?
Benek, musimy się więcej postarać. No każdy wie, że to Halloween, nawet jest napisane.
Masz rację.
Lecimy dalej. Tada, proszę.
A, świeczka i klucz. Dzień Skarbnika, ale po co ta świeczka?
O, Dzień Skarbnika.
Nie?
Nie wiem, czy jest takie święto.
Czekaj. Ach, teraz już wiem. Lanie wosku, czyli Andrzejki.
Tak, zgadłeś.
No i proszę.
To jest łatwe. Urodziny.
Nie.
Imieniny?
Też nie Zenek.
Też nie. No to Dzień Tulipana.
No Zenek, jaki dzień tulipana? Pomyśl trochę.
Dzień wiosny albo lata.
Nie, słuchaj, pomogę ci. W ten dzień kwiaty otrzymują panie.
Tak, oczywiście. Zapomniałem o tak ważnym święcie. Dzień Kobiet.
Tak, to Dzień Kobiet.
Pozdrawiamy wszystkie panie.
Pozdrawiamy.
Twoja zagadka.
No teraz to są urodziny.
Zgadłeś.
Ale wiesz co, mogę się postarać i wyciągnąć przynajmniej ten tort z opakowania.
Nie mogłem, bo już go zjadłem.
Dlaczego? Żartujesz, cały tort zjadłeś?
Tak.
Kłamczuchu.
<laughs> Nie, zjemy go za chwilę.
Tak zrobimy.
Twoja kolej.
No i proszę.
No to jest łatwe, proste. Zobaczcie. Boże Narodzenie.
Tak jest. I lecimy dalej.
Dobrze. Twoja zagadka.
No to jest smaczne święto. Tłusty czwartek.
Zgadłeś. Zaraz je zjemy.
Tort i potem jeszcze pączki.
Nic się nie martw, damy radę. Twoja kolej.
No i proszę.
Zobaczę to sobie. O, Dzień Miłości, czyli walentynki, czerwień serca i te klimaty.
Dokładnie.
Moja kolej. Zobacz.
Aha, jesteś kominiarzem. Dzień kominiarza.
Nie, nie zgadłeś. Co ma węgiel i kominiarz wspólnego?
Ach, to jesteś górnikiem.
Tak.
Aha.
Chwilę, chwilę, ale nie powiedziałeś, co to za święto.
To święto górnika, czyli Barbórka.
Tak jest.
A teraz zagadka dla was. I zgadujemy. To znaczy, wy zgadujecie.
A jeśli znacie odpowiedź, to prosimy, napiszcie ją w komentarzach.
Pytanie brzmiało, jakie to święto?
Dziękujemy za oglądanie i do następnego razu.
Do następnego.